Elo, elo, tutaj Szymks. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak używać narzędzia ścieżki w Gimpie. Zaimportowałem grafikę kota bengalskiego, bo będę ją używał jako przykład. Ogólnie narzędzie ścieżki to takie lepsze odręczne zaznaczenie obszarów. Odręczne zaznaczanie obszarów robi tylko proste linie i nie da się ich zakrzywić. Można robić takie coś odręcznie, ale nie jest to za bardzo dokładne. Za to narzędziem ścieżki można zrobić zakrzywienie. Na przykład zrobię tutaj punkt i tutaj punkt i można takie zakrzywienie zrobić. Od razu po stworzeniu zakrzywienia pojawią się uchwyty. Można nimi dostosować zakrzywienie. Można na przykład zrobić taką fajną falę. Teraz szybko zaznaczę kota bengalskiego, aby zademonstrować, jak działa narzędzie ścieżki. Po prostu tworzę tutaj punkt, tworzę drugi punkt i zrobię zakrzywienie, aby linia szła wzdłuż kota bengalskiego. Teraz stworzę kolejny punkt i znowu zakrzywię linię, aby pasowała do kota. Wiesz, o co chodzi. Zaznaczę tak całego kota. Ja w tym przypadku nie zaznaczam za dokładnie, ale dla tego poradnika wystarczy. Ty możesz spędzić więcej czasu na zaznaczaniu, aby zaznaczenie było bardziej dokładne. Kiedy już skończysz zaznaczać rzecz, którą chcesz zaznaczyć, przytrzymaj klawisz Ctrl i kliknij na pierwszy punkt, aby zamknąć zaznaczenie. Gdy już masz swoją ścieżkę, możesz na przykład dodać ją do zaznaczenia, klikając prawym przyciskiem myszy na ścieżkę w oknie dokowalnym o nazwie ścieżki i wybrać opcję Dodaj do zaznaczenia. Teraz otwórz okno dokowalne o nazwie warstwy, zaznacz warstwę, którą chcesz rozdzielić na dwie części i kliknij prawym przyciskiem myszy na obraz. Wybierz opcję Oderwij z menu zaznaczenie lub skorzystaj ze skrótu klawiszowego Shift plus Ctrl plus L. Teraz kot i tło są na osobnych warstwach, więc można na przykład wymazać tło. Jeszcze jedna rzecz, którą można zrobić ze ścieżką, a nie można zrobić z normalnym zaznaczeniem, to ścieżkę można wyeksportować do SVG i otworzyć w jakimś programie do grafiki wektorowej. Aby wyeksportować grafikę do SVG, znowu musisz kliknąć prawym przyciskiem na ścieżkę, którą chcesz wyeksportować w oknie ścieżki, tylko że tym razem musisz kliknąć na opcję Wyeksportuj ścieżkę. Teraz otworzę plik w programie Inkscape. Jest on bardzo fajnym, darmowym edytorem grafik wektorowych. Może kiedyś zrobię poradnik z programu Inkscape, ale na razie nie za bardzo ogarniam ten program. Otworzyłem już ścieżkę, wygląda ona tak. Teraz można edytować jej punkty w Inkscape. Kilka innych opcji to także wypełnienie ścieżki solidnym kolorem. Można także rysować wzdłuż ścieżki. Niedawno robiłem o tym poradnik, więc polecam go obejrzeć. Możesz teraz kliknąć w prawy górny róg, aby go zobaczyć.
To by było na tyle z tego poradnika. Jeśli obejrzałeś do tego momentu, to znaczy, że ten film Ci się podobał, więc nie zapomnij dać łapki w górę oraz subskrypcji. A jeśli już subskrybujesz, to zadzwoń dzwoneczkiem, aby nie przegapić następnych filmów.